Dzień dobry maturzyści, jesteśmy przy zadaniu trzynastym. Trzynastka to nie jest pechowa liczba, a zadanie nie jest wcale takie trudne. Chciałabym Wam teraz przedstawić zadanie, które dotyczy surowców mineralnych w Polsce, czyli tematu bardzo ważnego, którego nie omijamy. Surowców uczymy się dokładnie i wiemy, gdzie występują i z jakiego okresu geologicznego pochodzą oraz do czego je wykorzystujemy. A w tym wypadku zadanie brzmi: na mapie przedstawiono rozmieszczenie złóż wybranych surowców mineralnych w Polsce. Jeden spośród tych surowców od dwa tysiące drugiego roku nie jest już w naszym kraju wydobywany. Podaj literę, którą oznaczono ten surowiec w względzie mapy i zapisz jej nazwę. Następnie wyjaśnij, dlaczego zaprzestano wydobycia tego surowca. No to słuchajcie, pierwsza rzecz to musimy wiedzieć, gdzie są jakie surowce, więc od razu sobie odhaczmy, że surowiec, który oznaczony jest literką A, tak widzimy, że to jest Zagłębie Lubelskie, Górnośląskie, Dolnośląskie, czyli to węgiel kamienny. Literka B. Tutaj mamy sporo takich plamek, ale jakby nie patrzeć, te złoża pokrywają się oczywiście z tym, co w naszej głowie powinno być od dawna, czyli z węglem brunatnym, bo tutaj mamy Bełchatów, Zagłębie Konińskie, Zagłębie Turoszowskie i w niektórych miejscach też jeszcze sporo tego węgla brunatnego jest. Dobra, potem zobaczmy sobie kolejny surowiec, to jest ten oznaczony C. Tutaj mamy rejon Olkusza, czyli rudy cynku i ołowiu. No i potem jeszcze, zobaczcie, będziemy mieć rudy miedzi, czyli to nasze w cudzysłowie takie dobro narodowe, które eksportujemy z dużym zyskiem. No i teraz pytanie, czego się już nie wydobywa, jakiego surowca się nie wydobywa od dwa tysiące dwudziestego roku, czyli to bardzo świeża sprawa. No i tutaj słuchajcie, jak widzicie, trzeba być na bieżąco. Ten surowiec to są rudy cynku i ołowiu, więc tutaj wpisujemy sobie nazwę, tak, rudy cynku i ołowiu, P B, takie B tu powinnam zrobić, ale to trzeba wpisać słownie, a to sobie skróty chemiczne używam. No i teraz jeżeli chodzi o literę, to tą literkę tutaj koniecznie wpisujemy, że to jest C. Tak, jeśli jej nie wpiszemy, no to będziemy mieli kłopot. No i teraz wyjaśnienie. Jak możemy to wyjaśnić? Czyli dlaczego w Polsce nie wydobywa się rudy cynku i ołowiu? To przestało się opłacać? No nie przestało się opłacać, tylko wyczerpywał, wyczerpały się już te rudy, tak? Czyli może ja tutaj sobie wpiszę, że koniec, ale żebyście wiedzieli, o co chodzi, tak oczywiście nie wpisujemy, wpis-, piszemy, że rudy cynku i ołowiu się wyczerpały w Polsce. Nie mamy już po prostu czego wydobywać. Koniec, nie ma tych rud. No i zwrócę jeszcze uwagę na to, że surowce mineralne w Polsce znamy, umiemy je wzrokowo rozpoznać na mapie, to jest bardzo ważne, bo bardzo te, często te zadania występują po prostu z mapą. Ale trzymam kciuki i liczę na to, że uczycie się geografii fizycznej Polski i ogólnie całej geografii do matury. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.